Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko. Kolejny odcinek z Case Dropa, kolejne otwieranie skrzyneczek i już ostatnie otwieranie skrzyneczek halloweenowych. Dlaczego? Bo kończy się już evencik, są promocje, więc stwierdziłem, czemu by nie nagrać, czemu by nie wrzucić odcineczka. I to w sumie drugiego dzisiaj odcineczka, tak, bo to dzisiaj końcówka. Pierwsza w sumie tak wrzucam, że dwa odcinki na raz z Case Dropa, no ale czemu by nie. Kończy się evencik halloweenowy, więc czemu by nie skorzystać? Patrzcie, mamy promocję na skrzyneczki, mamy skrzynkę za 3 zł, dzisiaj je przetestujemy jeszcze raz. Halloween skrzynka, ona była cały czas w promocji, jest nadal w tej samej cenie, ale reszta jest w promocji po prostu, no są tańsze, są limitowane. Prawdopodobnie się skończą w ciągu tylu godzin, ale... <clears throat> Przepraszam. Prawdopodobnie kończą się po tych 8 godzinach, bo tu mamy jeszcze 8 godzin do końca, więc trzeba nagrać, trzeba nagrać. Jeszcze dzisiaj możecie spokojnie sobie je pootwierać. Jeszcze dzisiaj do godziny bodajże 12 możecie sobie je pootwierać, promocyjnie oczywiście. Nie wiem, czy one znikną do końca, czy po prostu do wyczerpania zapasów. Zobaczymy, ale na pewno promocja na nie się skończy. Czemu by nie? Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, komentarzu, wbijacie na giveaway tutaj na tą AWP-kę, kapilarę, Star Trek oczywiście. Dzienny bonusik. Dzienny bonusik co 24 godziny można sobie śmiało odebrać. Możecie zgarnąć kasę albo jakieś skinki. Tak samo kody zniżkowe są obok. Też co 24 godziny można sobie zagarnąć. Ile zgarniamy? 2 grosze, więc wy jesteście jak zwykle zarobieni. Też można co 24 godziny sobie zgarnąć za darmo. Też na pewno sobie otworzymy. Zaraz co nam wyleci. Zobaczymy, czy coś trafimy. I skrzynia szczęścia minus 8%. Okej, dobra. Zaraz do niej podlecimy. Mamy 1050 balansu do wykorzystania tej skrzyneczki. Zobaczymy, czy nam się poszczęści, czy będziemy z profitem, czy nie. Oczywiście też wbijacie na giveaway, które są na stronie godzin dzienny, 6 godziny dzienny, tygodniowy, miesięczny. A my bam, otwórzmy szczęście, mogę już dźwięk sobie <clears throat> sorki odpalić. No nie trafiamy, trafiamy emeczkę Nitro. Prawdopodobnie za 2 dni wleci giveaway na kolejnego skinka, będziemy losować już teraz na AWP za niedługo. Do AWP właśnie w Star Treku tą kapilarę będziemy rozlosowywać na live'ie, więc na który serdecznie zapraszam. I oczywiście subskrybujcie kanał, bo to przede wszystkim dajcie łapkę w górę, bo zbliżają się święta, na których będzie mnóstwo eventów, mnóstwo konkursów. Zbliża się, prawdopodobnie już w tym tygodniu będzie konkurs na kosę, który organizujemy z ekipą. <clears throat> I będzie można znowu zgarnąć kosę, jak było wcześniej. 5 skrzyneczek. Otwieramy nietoperza, będzie można zgarnąć znowu kosę, a jaką dowiecie się w odcineczku, nie chcę spoilerować za bardzo. Wiem tylko tyle, że... A może nie, może poczekajmy do tego 18 zł, no dobra, profit. Poczekajmy, nie będę tutaj was spoilerował, po prostu jedziemy kolejną ducha, też 5 razy, potwieramy wszystkich 5 razy, nie wiem czy nam starczy, nie wiem czy na ostatnim nam starczy 5 razy. <clears throat> Jak co do kosy, to jeszcze zobaczycie, odcineczek będzie na pewno. Uuu, Asimov nam siadł, nice. O kurde, o kurde, pięknie siadło.
111 w 6,80. Puuu, lubię. <laughs> Brawo. Czyżby to był dzisiaj dzień, gdzie będziemy robić profit? Kolejne 5. O, ktoś atakuje w kostki. Tak samo będzie mnóstwo. Będzie live. O, tutaj też coś siadło. Będzie, mordeczki, live'ik świąteczny. No tutaj na minus delikatnie. Będzie live'ik świąteczny, na którym będzie do rozdania mnóstwo skinów, payoff cardy, pieniążki, skiny i prawdopodobnie skrzyneczki też do otwarcia, które skiny powędrują do was. Więc no, będzie się działo. Na Instagramie będzie na pewno do rozdania jakiś sprzęt, prawdopodobnie myszka, którą często na live'ach prezentuję. No, mnóstwo w tym miesiącu, w grudniu będzie się działo. Będzie serwer Minecraft też dla widzów, którzy lubią Minecrafta. Będzie <clears throat> bardziej dostępny dla wszystkich niż był do tej pory. Będę też będę tutaj go tworzył z Kamecznym. Więc no, mówię, mordeczki, śmiało subskrybujcie, zostawiacie lajki, zostawiacie dzwoneczki, żeby być na bieżąco z każdym materiałem. <clears throat> A my otwieramy dalej i mamy 109 zł z 80. Pięknie. 90. Więc okej. I tutaj trochę poleci pieniążków, bo też otwieramy 5. Tutaj 600 wyleci. Nie. Tutaj otwieramy pojedynczo. Pojedynczo każdą skrzyneczkę, żeby szybko odcineczek nie zleciał. <clears throat> No okej. Wydaje mi się, że nie będzie aż tak źle. Połowa. Zawsze może być gorzej. <laughs> Ale my już Hyper Beast w dobrym stanie, więc wydaje mi się, że może być profit. W Star Treku jeszcze. Nie! Czemu on wydaje się być... A, oszukała mnie. Wydaje mi się, że na tej skrzyneczce zjemy zęby po prostu, ale no, testowaliśmy już ją. Więc otworzymy sobie ją teraz ostatni raz i wracamy na tamte skrzyneczki. Widzicie, 3 razy nam nie dała. Dobra. Lecimy sporo na te skrzyneczki, te tańsze, bo są w promocji. Tamta cały czas była w promocji, cały czas w tej samej cenie, więc czemu by nie? Otworzymy to te, które są w promocji. Znowu lecimy i... No teraz nam nie dała, ale dała Fobosa, Kałaszki 2. 27 zł. Nadal profit. No to jeszcze raz, mordeczko. Jeszcze raz, czemu by nie? Dziwne, że dzisiaj dwa odcinki wleciały i wbijajcie na ten dzisiejszy, mordeczki. Wbijajcie na ten dzisiejszy, co był rano i wbijajcie na poprzednie, ale wbijajcie, nabijmy te wyświetlenia. Chcę, żeby te dwa odcineczki miały mnóstwo łapek w górę i wyświetlenia minimum 100. Obydwa filmy dzisiejszego dnia. Chcę zobaczyć, czy to wyjdzie, czy to nam się uda. Czy, o, tutaj słabiej, czy nam zachęci to osoby do oglądania, bo nie ukrywam, jak wleci giveaway z kosą, będzie o wiele więcej odcineczków niż było do tej pory. Teraz pokazywało się raz w tygodniu, przepraszam, 7 razy w tygodniu odcineczki. Podejrzewam, że będą się pokazywać teraz więcej razy, ale no to zobaczycie. Tak samo będzie odcineczek teraz <clears throat> na dniach. Na dniach będzie odcinek znowu, że będziecie mogli zgarnąć sobie skinki. I teraz o większej wartości są te skinki, więc wystarczy obejrzeć odcineczek. Oglądacie odcineczek, podajecie mi kod, wiecie jak to działa, jeśli braliście udział w poprzednim. Wleci odcineczek, będziecie, słuchacie się konkretnie, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Ej, ładnie siadło. Decimator.
63 zł, 34, pięknie. To jeszcze raz. Ej, ducha daje. <clears throat> Więc mordeczki, no musicie, musicie. Znowu decimator. Ten famasik zawsze strasznie mi się podoba ogólnie. 33. No dobra, delikatnie na minus. No to jedziemy na kolejną. Dyni. Dyni w promocji, która zawsze mi dała 59 zł. I siup. I 59 zł. O tak o. Tak o sobie strzelimy. Famasik, kałaszek, no słabo. Słabo. AWP nam siadła. Okej, okej, dobra. Więc jesteśmy na plus, ale AWP nam siadła, to fajnie. Kurde, no widzicie? Te skrzynki nam dają fes, a tamta nie chciała nam dać w ogóle. I jesteśmy przez to mega na minus. Przez tamtą skrzyneczkę. No ale warto otwierać, warto otwierać, warto wbijać jeszcze dzisiaj i otwierać te skrzyneczki. Tutaj też mamy proficik. 98 zł, 112 zł, pięknie. Widzicie? I dają te skrzynki, dają. Jeszcze raz ją otworzę. Czemu by nie? Dzisiaj szybki odcineczek, dzisiaj, znaczy dzisiaj, drugi ten, znaczy dzisiejszy odcinek dosyć szybki. Nie będziemy zwlekać. Z 5 na 3 nam siadają, 3 z 5 nam siadają jeszcze z profitem, więc pięknie. I to jest jeden z tańszych skinów w tej skrzyneczce. Fajnie, cieszę się. Mamy 65 zł. Okej, no to gdy ducha jeszcze raz. Czemu by nie ducha? 34 zł. I jeszcze może raz ją otworzymy. <clears throat> No tutaj famasik. O, jeśli w StatTraczku to nawet stówę kosztuje ten Monkey. Ale Factory nie zdążyłem dodać. 32 zł, a wydaliśmy 34. No dobra, delikatnie na minus i to mi się właśnie podoba. Mamy mnóstwo skinów fajnych. Możemy z nimi dużo, dużo porobić. I otwórzmy jedną i pójdźmy jeszcze na nietoperza. I możemy z nimi dużo porobić. I mamy te skinki fajnie wyglądające, a nie, że otworzymy nie wiadomo ile tych skrzynek i wysiadają o właśnie nam takie skiny, gdzie skrzynka warta była 11 zł. Ale no, wiecie, nie zawsze można wygrywać. To jest zasada taka, że nie zawsze można wygrywać. I bum, kolejna. I to będzie już ostatnie otwarcie i patrzymy nasze EQ. Ile nam zjadła ta ostatnia skrzyneczka. Umpik, kałaszek. No, ten kałach w StatTraku 20 zł. 14 z 15. I widzicie, delikatny minus. Jeseł. Jeseł wariat. Za całą stronę oczywiście muszę odhaczyć te skinki, bo te skinki muszę wyciągnąć, wypłacić dla ludzi, którzy brali udział w odcineczku. Jeśli wy też chcecie wziąć udział w odcineczku, czyli GierkiZWidzami, wbijacie na Discorda, tam daję informację, czy ktoś jest chętny na nagrywki, kto pierwszy się zgłosi, ten jest pierwszy, ile osób potrzebuje, no tyle pierwszych się zgłosi, tyle biorę i możecie wygrać skinki. No oni akurat wygrali te skiny, już 3 wypłaciłem, więc no najdroższa AWP PAW tak sobie, żeby zagrać MMA, dostał skina za dyszkę.
Czemu by nie? Właściwie to został 5, 4 skiny chyba, czy tam 3. Tym, o, no to dajmy nawet za 11-12 zł, więc no szacunek. No mamy 950 zł, więc nie jest źle, nie jest źle. Jesteśmy tylko 100 w plecki. Tak, 100 w plecki. Myślałem, że będzie gorzej. Pójdźmy jeszcze, skoczmy na upgrade z tymi skinkami i oczywiście, ojej, nie, nie będę upgrade'ował. Mordeczki, nie będę upgrade'ował, bo zupgrade'uję te skinki, których nie chcę zupgrade'ować. Albo po prostu zróbmy jeden większy upgrader. Asimowa zostawiamy. No te, dajmy na to, mamy tutaj troszkę tych gloczków. Jednego tego. No, powiedzmy, niech tak będzie, niech tak będzie. I na jakąś kostkę, żeby jeszcze kostkę mieć w tym odcineczku, czemu by nie. Ile mamy tu pieniążków? 100, oj, mało mamy na kostkę ogólnie. Teraz mamy na kostkę, dajmy na to takiego gucika. No takiego guta, o, takiego guta, dajmy jeszcze sobie balans. Zostajemy na tej stronie, ulepszamy. Może siądzie, jak nie, no to będę więcej w plecy. Siadło i mordeczki, chyba jesteśmy teraz na zero, tak mi się wydaje bynajmniej. Sprawdźmy sobie EQ. Oczywiście odhaczmy te skinki wszystkie, które mówiłem wcześniej, że są nie do sprzedania i mamy 1000, no tylko 50 zł na minus, więc mordeczki, jak widzicie, małe tutaj wyprostowanko, małe tutaj podsumowanie tego wszystkiego, co się działo. No, Halloween nas trochę zjadła, no ale to jest droga skrzyneczka, więc tam jak się trafi konkretny item, no to nam zwraca skrzyneczkę. No ale powiem wam, wszystkie trzy skrzyneczki nam zwracały, więc oprócz tej, co nam troszkę zjadła, ale i tak nie jest źle, i tak nie jest źle, mordeczki. Te trzy mega. Ten Asimov za 100 coś złotych, skrzynki za 6. O, miodzio. Więc otwierajcie, jeszcze macie parę godzinek. Prawdopodobnie będziecie mieli jeszcze z 7 godzin, bo zanim to zmontuję, zanim to wrzucę, no to tak z 7 godzin minie. Nawet jak nie, to 5. Zobaczę, kiedy mi się będzie chciało. Na pewno dzisiaj wleci, więc wbijajcie na ten dzisiejszy jeszcze rano odcineczek. W tym odcineczku zostawiacie łapki, w tamtym zostawcie łapki. Chcę zobaczyć, ile uda nam się łapek zgarnąć, ile wyświetleń. Wbijajcie na tamte odcineczki, jak możecie rozsyłać, gdzie chcecie. Chcę osiągnąć pod 100 wyświetleń pod każdym filmem. Czemu by nie? Mam takie sobie tutaj, taką sobie barierę ustawiam, że chciałbym, żeby to się pokazało u mnie na kanale właśnie i w jednym dniu, gdzie są dwa filmiki, więc mordeczki, ja już nie przedłużam, nie zagaduję was, bo już za dużo za dzisiaj gadam. Wiecie wszystko, w sumie będę i tak trąbił o tych wszystkich giveawayach, tych konkursach, tych świątecznych live'ach i tak dalej. Widzimy się na jutrzejszym odcineczku. Na razie, hejpa, cześć, cześć.